Hej, witajcie wszyscy bardzo serdecznie z tej strony Felicjan i kolejny odcinek serii gier darmowych na kanale mym. Dzisiaj zademonstruję wam grę Age of Conquest 4, zresztą gra darmowa do dostępu, z dostępem na Steam. Będziecie mieli link w opisie do ściągnięcia, jeżeli będziecie chcieli. I zademonstruję wam to w formie może samouczka, a może gry jednoosobowej. Może samouczka, może ten. Samouczek też dosyć dobrze obrazuje to, czym ta gra jest, a właściwie jest ona po prostu grą strategiczną. Dobra, witamy w misji szkoleniowej. Oczywiście ja wiem, w czym problem. Ja wiem, jak już to wygląda. Oczywiście nie kończymy jeszcze tury. Weźmiemy sobie tak. To, co tutaj widzicie, ten mieczyk, to są punkty ruchu, które możecie wykonać. Możecie wykonać, tak? No i teraz te punkty ruchu rozdysponujemy sobie na różne rzeczy. Możemy sobie na przykład jeszcze tworzyć jednostki, możemy sobie wieżę obserwacyjną stworzyć. Ogólnie miasta potem możemy ulepszać też, tworząc z nich twierdze, w których będziecie się mogli dosyć dobrze bronić. Zbuduję sobie jeszcze tych 40 jednostek. No i pomogę tym tutaj, co nie? Ligurdów czy tam Liguriów. Na razie nie będę atakował. I damy sobie tutaj tak. No niestety za każdym razem trzeba to klikać, to jest lekko upierdliwe, ale spoko. Dochód netto mamy 21, także spoko. Musimy też patrzeć na to zadowolenie tutaj. Zadowolenie to jest... Jeżeli nasze miasto, nasi tutaj, nasza ludność jest zadowolona, no to wtedy wszystko jest ok. Gorzej, jeżeli tak nie jest, bo wtedy mamy no lekki przypał, zaczynają nam miasta płonąć, coraz gorzej jest po prostu, mogą nam zrejtować nawet, domyślę, no zrejtować, czyli po prostu, no powiedzieć nie, nie ma takiej opcji. Tutaj widzicie, dzieje się też, że z różnymi nacjami walczymy. Jest tu ich kilka, możemy też sobie ściągnąć kilka map, tylko niektóre, raptem 4 czy 5 jest darmowych, także nie liczcie na to, że pogracie sobie na jakichś takich niektórych fajnych mapkach, bo za większość trzeba po prostu płacić, ale ja nie mówię, że nie. Można sobie oczywiście kupić, jeżeli ktoś chce. Możemy sobie też wejść na przykład w dyplomację i wypowiedzieć wojnę, zażądać sojuszu, pokoju, wasalizacji. Wasalizacja, no to tak raczej pokój, czy na właściwy sojusz o protekcję. No to protekcja też jest swoją drogą bardzo fajna, bo możesz pieniądze wysyłać wtedy różnym tam osobom i tak dalej. Fajnie też ogólnie grać to z kimś, ponieważ Ponieważ no wtedy fajnie się atakuje, zwłaszcza że tutaj gramy, no to jest tylko samouczek, także to na pewno będzie proste, tak? Tą grę możemy przejść szybko. Ale gorzej, jeżeli gramy na przykład na trybie nieludzki, wtedy mamy już do czynienia z naprawdę grubą tutaj, z grubą ilością wojska i tak dalej. Wtedy to trzeba naprawdę myśleć. Tutaj akurat atakujemy przed siebie po prostu, no bo mówię, jest to proste w tej chwili, ze względu na to, że tutaj samouczek, to już przejmujemy sobie ten teren. Rozwalając właśnie, to jest taki tip. Ta gra nie do końca jest też, znaczy to ona jest bardzo strategiczna, bo rozwalając króla, tak naprawdę, no musimy mieć, to zaraz do tego dojdziemy. Rozwalając króla, przejmujemy wszystkie właściwie jego włości, no praktycznie wszystkie, bo no tak jest. Tutaj pieniądze za wysłanie na rzekę też niestety trzeba płacić. Ale jest jeden plus, pojedyncze jednostki wysyłając na cwaniaka, można oczywiście tej opłaty uniknąć. No i taki tip jeszcze jeden. Nie warto robić wszystkich wojsk w jednej wiosce, bo potem się ludzie będą kończyć. A wy powiedzmy im wojnę, skoro taka... Widzicie, tuż się nam pali wioska. Dobra, chwila, poczekajcie. Okej, już jestem z powrotem. Możemy teraz atakować tutaj, widzicie. Strategicznie akurat tutaj za bardzo nie trzeba. Bo to jest, mówię, samouczek. Oho, już się nam zbuntowali, widzicie? Już się nam zbuntowali. Właśnie dobrze, że coś takiego wynikło. I teraz możemy za pomocą na przykład punktów rozdać pieniądze. To z kolei nam też punkty tutaj i zadowolenie plus 10 rośnie i możemy też robić festiwale płodności. To jest taka tutaj też na pewno bardzo fajna kwestia. Będziemy mogli sobie zatrudnić urzędników, ale dopiero w momencie, kiedy tutaj pojawi się taka skrzynka. I wtedy w kolejnej turze zaraz po tym, jak się pojawi w kolejnej turze, wtedy mamy zbierać podatki. I te podatki, no to jest dla nas mały, no może nie mały nawet, zysk. Także, dobra, z Kartaginą na razie nie będziemy wypowiadali wojny, ale no łatwiej tutaj się teraz z Rzymem.
ogarnąć. O, już mają króla tutaj, także no widzicie, właśnie mamy teraz to możliwość tego i zatrudniamy sobie urzędników. Opłaty handlowe, podatki szczęścia plus 6. Tutaj mamy, no tutaj to akurat, widzicie, minus 24%, co nie? Trzeba to jakoś tak możliwie ustawiać mądrze. Możemy sobie na przykład takie podatki, a to niewiele więcej. Ustawmy sobie podatki takie. Niech będą takie, albo dajmy sobie 200% na początek, a potem te podatki się po prostu... No wiecie, te podatki, no właśnie, teraz zarobiliśmy właśnie pieniążki i teraz zróbmy sobie armię 157 żołnierzy, która zaatakuje sobie tego króla i mamy kolejne tereny, tak? No zakończymy sobie ten samouczek, to będzie taki poradnikowy filmik, jak to wszystko wygląda, co nie? Ale tu już widzicie, tu już mieliśmy farta, bo król ledwo co przeżył, co nie? Także on jest w tej chwili pod naszym panowaniem, jest naszą jurysdykcją, także on nic nie może zrobić. A my, właśnie, bo zapomniałem, znaczy zapomniałem, nie doszedłem jeszcze do tego. A my możemy ukończyć misję w momencie, kiedy nasza ilość punktów doświadczenia, powiedziałbym, że sięgnie, to może jest złe słowo, ale jeżeli będzie to 100 tysięcy punktów doświadczenia, wtedy mamy możliwość, że tak powiem, zakończenia rozgrywki dopiero. Także ogólnie tutaj, jeżeli jeszcze odpowiednie misje będą, to walki mogą się toczyć naprawdę długo. Tu już widzę, już mam pieniądze na minusie lekkie. Widzicie, już zadowolenie mi trochę zmalało, także damy sobie festiwal płodności. I damy rozdać pieniądze. Także teraz powinno zadowolenie nam trochę wzrosnąć. To trzeba na to uważać, bo wypowiadając wojnę niektórym państwom, właśnie tak to się potem kończy. Zazwyczaj jest tak, że wypowiadając wojnę jeszcze mniejszym państwom, to już w ogóle to się tak kończy, także mówię, to trzeba na to uważać. Ale no właśnie. Już druga wioska mi, że tak powiem, splajtowała. Także no, nie jest najlepiej. Ale spokojnie, damy radę. A, nie mamy hajsu. O tak. Nie, no to tych nie będziemy atakować. Albo zaatakujmy wszystkim, czym mamy. Mówię, to tutaj trochę taktycznie trzeba pomyśleć, także tu króla nie będę atakował, bo on ma możliwość się wybronienia, że tak powiem, z tego. I to dosyć łatwo. O, rozklepali mnie, no proszę bardzo. Nie spodziewałem się takiego oporu tutaj.
Ucieknijmy sobie tutaj. Trochę nieprzemyślanie teraz te ruchy wykonuję, co nie? Ale spokojnie, damy radę. Król uciekł, także spokojnie. Okej, już mamy 25 tysięcy? Tak jest. Udamy się tutaj i spróbujemy od innej strony zaatakować też tych Rzymian. Bo to są właśnie Rzymianie. Tu sobie spróbujemy stworzyć jeszcze jakieś wojsko. 76 ochotników. Zbierzemy się to razem tutaj z ludnością resztą. No i będziemy mogli się nawet, kurde, nie wiem, czy to cały odcinek z tego zrobię, bo to będzie długie naprawdę. Też nie warto wypowiadać wojny z kilkoma nacjami. To jest taka... O, mamy możliwość zawarcia sojuszu, jak najbardziej. Wtedy też nam trochę punktów do góry skacze. Ogólnie to nie warto z kilkoma krajami naraz walczyć, bo to może przeciwko wam odwrócić. Taka porada, nie? Ja teraz to robię, bo to jest tylko poradnik, tutorial na easy, naprawdę easy, także tu jestem w stanie to jeszcze zrobić, ale ogólnie nie polecam. O, dobiłem się do króla, także przejmiemy zaraz zielony teren. Tutaj. Damy setkę. Damy 72. A, to jeszcze miałem tymi płynąć, dobra. Never mind. I teraz widzicie, mamy też, widzimy wojska naszego sojusznika. Proszę bardzo, wcieliło się to w nasze tereny. 174 dodatkowe. No to musimy teraz całe wojsko zebrać tutaj. <gasps> O! Wypowiadamy wojnę kolejnym. Wypowiedzieć wojnę. Ruszamy tym. Tu ruszamy tym. Tu będziemy się przemieszczać wszyscy teraz. Aha, bo ten już się ruszył, dobra. Przenieść. To są chyba nasi, także ruszymy. A, uciekł król, patrzcie.
Wow. Nawet nie zauważyłem, ile tutaj wojska oni mieli. A ruszyłem tutaj całkiem, całkiem przyzwoitym tym wojskiem, także... No, także trochę dostałem łupnia. Tu ruszymy się może... No, nie, nie, nie całością. Zaatakujemy sobie tu. Tu ruszamy dalej. Na króla. Tu będę ruszał też w dół. Wszystko mi się pali, także widzicie, zadowolenie już naprawdę jest znikome. Nie zwróciłem na to uwagi wcześniej, ale zaraz to powinniśmy odbić. No, już zadowolenie wzrosło, także jest spokój. Ale kolejna wioska nam się niestety zbuntowała. To jest trochę bolesne, ale no trudno, no. No tutaj też za dużo jednej tej robimy, nie? Ale dobra, no co, no nic nie poradzę na to. Że akurat z jednej tej mi wszystko idzie. Tutaj teraz, chłopie, masz podejść. Zaatakujemy wszyscy tak. Tutaj. O, już się król nie ma gdzie wycofać za bardzo. Także jest on po prostu otoczony. No i mamy też tu króla. Także tutaj znowu podatki widzę, no ale też zadowolenie niestety nie najlepsze. Teraz tak. Kupmy sobie tutaj trochę wojska. Aż 87. No i wyślijmy wszystko, ale bez króla. Okej. Czyli to już też mamy przejęte właściwie. Chyba że on ucieknie jeszcze na cypelek tam. Ale mam nadzieję, że tego nie zrobi. Oby tego nie zrobił. Pięknie. Mamy nowe tereny wcielone. Uciekł jeszcze. O, wyczuł, że już ma przejebane. Także tutaj jeszcze... Nie no, tutaj... O, dobra, już widzę króla. O nie, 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 900 jednostek to mi nie potrzeba. Ale z 300 sobie zrobię i zaatakuję po prostu od razu króla. Tak, żeby to po prostu jak najszybciej zakończyć.
Tu już mamy przejęte królestwo. Kolejne przejęte. 64 tysiące punktów. No to już jesteśmy na dobrej drodze do setki. Co jest? Jesteś obecnie najpotężniejszym władcą. Możesz przeprowadzić wybory, jeśli masz do tego odwagę. Uznanie. No, nie dziwię się. Zobaczcie, co tu zrobiłem. Ja to po prostu podbiłem wszystko. No, buntują się drogi... Znaczy... No dobra, no buntują się, no buntują się, no to się buntują, no. Sprawy nie zmienię. Ale spróbujmy. Aha, wieżę obserwacyjną daleko, a tak to się pali. Ale możemy tutaj zaatakować, to spokojnie. Wszystko się niestety pali. Nie wiem, czy oni tu chcieli zaatakować. To też jest król. Wybory, tak? Nie. Skubańcy myśleli, że się dadzą podporządkować, a tu widzę, że stawiają czynny opór. Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi, zaraz ich tutaj doklepiemy. Zobaczymy, co to znaczy stawiać się królowi. A, widzicie, bo oni tam tak naprawdę teraz 8%. Kurde, ale dużo też ucieka ode mnie. To nie jest fair. Teraz mnie zżerają po prostu od środka. Ale się zamuliło teraz. Dobra, wiecie co? Tutaj strasznie zaczęło lagować, także... Może nie jeszcze? Może to tylko przez chwilę było? Bo jak zacznie jeszcze bardziej lagować, to po prostu to wiecie, wypierdzielę. No i tak właśnie zrobimy. Tutaj po prostu zakończymy, ale chciałem was po prostu zainteresować tutaj tematem, także... Na razie i mam nadzieję, że zainteresuje was nieco ta gra, także...